Rozgrywki Ekstraklasy dobiegły końca i poznaliśmy tegorocznego mistrza Polski. Triumfatorem w sezonie dwa tysiące siedemnaście dwa tysiące osiemnaście została Legia Warszawa. Przed ostatnią kolejką szansę na tytuł mistrzowski posiadała Legia Warszawa, Jagiellonia Białystok oraz Lech Poznań. Te dwa ostatnie zespoły, nie będące jeszcze pewne gry w europejskich pucharach, rozegrały spotkanie między sobą, a wojskowi podejmowali Lechię Gdańsk walczącą o możliwość pokazania się w międzynarodowych rozgrywkach. W najlepszej sytuacji była Legia. Pokonując biało-zielonych, piłkarze stołecznego klubu mogliby cieszyć się z upragnionego mistrzostwa bez względu na wynik drugiego spotkania. Mecz w Warszawie przyciągnął prawie dwadzieścia dziewięć tysięcy osób. Na trybunach zarówno kibice gospodarzy, jak i gości zaprezentowali efektowne oprawy z użyciem pirotechniki. Po stronie Lechii wystąpiło czterech zawodników, którzy w przeszłości reprezentowali Legię. Duszan Kuciak, Jakub Wawrzyniak, Ariel Borysiuk oraz Rafał Wolski. Żadnemu z zespołów nie udało się wypracować sytuacji prowadzącej do strzelania gola. Wynik tego spotkania zakończył się więc bezbramkowym rezultatem. Równolegle toczyły się jeszcze trzy pojedynki w grupie mistrzowskiej. W tym wspomniany mecz Jagiellonia Białystok, Lech Poznań. Na białostockim stadionie zgromadziło się nieco ponad dziewiętnaście tysięcy kibiców. W jedenastej minucie Radosław Majewski wyprowadził kolejorza na prowadzenie, a w trzydziestej dziewiątej Łukasz Trałka podwyższył rezultat. W siedemdziesiątej siódmej minucie Jacek Góralski zdobył dla Jagiellonii gola kontaktowego, a dziesięć minut później litewski napastnik Arvydas Novikas doprowadził do wyrównania. Kolejny gol dla żółto-czerwonych sprawiłby, że tytuł mistrzowski trafiłby na Podlasie. Tak się jednak nie stało i na pierwszym miejscu pozostała Legia Warszawa. Jest to dwunaste mistrzostwo Polski zdobyte przez piłkarzy stołecznego klubu, a jednocześnie drugie z rzędu. W tamtym roku również walka o pierwsze miejsce toczyła się do ostatniej kolejki. Wtedy legioniści pokonali Pogoń Szczecin trzy do zera, a na podium uplasował się Piast Gliwice i Zagłębie Lubin. Wojskowi zbliżają się do czołówki, jeśli chodzi o liczbę mistrzostw, bowiem Wisła Kraków ma ich trzynaście, a Górnik Zabrze i Ruch Chorzów po czternaście. Przyjmuje się, że Legia została założona w tysiąc dziewięćset szesnastym roku. Pierwsze mistrzostwo warszawiacy zdobyli w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku. Legia rozpocznie zmagania w eliminacjach do Ligi Mistrzów w drugiej rundzie, będąc rozstawiona w losowaniu. W europejskich pucharach zagra także Jagiellonia Białystok, Lech Poznań i zdobywca Pucharu Polski Arka Gdynia. Zapraszam do subskrybowania kanału Juwenalis, by być na bieżąco z nowymi filmami.